Piątek, 6 marca, Wioletta Juchaniuk. Witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Na terenie województwa dolnośląskiego wyznaczono 4 szpitale, które mają zajmować się osobami z podejrzeniem koronawirusa i osobami zarażonymi. Bolesławiecki Szpital Powiatowy jest jednym z nich.
My już oczywiście wiemy, ale to formalnie to możemy to zrobić 5 marca.
Starosta bolesławiecki razem z innymi szefami dolnośląskich powiatów spotkał się z wojewodą dolnośląskim w środę. Na spotkaniu przedstawiono samorządowcom działania zaplanowane przez rząd w związku z koronawirusem.
Ten wniosek już pan dyrektor złożył i tam między innymi jest związana koncepcja zakończenia
Posiedzenie Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego odbyło się w czwartek.
Określiliśmy miejsca, bo to jest obowiązek starosty i starosty bolesławieckiego również. Wskazaliśmy miejsca ewentualnego odbywania kwarantanny dla osób, które taką kwarantanną musiałyby zostać objęte. To miejsce zostało wskazane i zabezpieczone. Oprócz tego dyrektorzy obu szpitali i szpitala wojewódzkiego, a szczególnie szpitala powiatowego w Bolesławcu przekazali informacje o stanie przygotowań do ewentualnych problemów i rozwiązywania tych problemów związanych z wystąpieniem koronawirusa na terenie powiatu bolesławieckiego. Decyzją wojewody szpital powiatowy w Bolesławcu został podniesiona gotowość jego do przyjmowania tych pacjentów. Na terenie województwa dolnośląskiego wyznaczono 4 szpitale, które są przewidziane do zajmowania się pacjentami, którzy są podejrzani lub których już wystąpiło zakażenie koronawirusem. To jest związane z tym, że w szpitalu bolesławieckim działa oddział zakaźny, który nie występuje w szpitalach ościennych, a w ogóle tylko w 2 czy 3 szpitalach na Dolnym Śląsku tego typu oddziały funkcjonują.
Proszę Państwa, poinformowano nas również o procedurach związanych z przewożeniem osób podejrzanych o to, że mogą być chorzy lub są nosicielami wirusa do placówek szpitalnych.
Na stronie powiatu bolesławieckiego pojawił się komunikat opracowany przez Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego we współpracy z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną.
Komunikat, który wczoraj został przesłany do urzędów gmin oraz zamieszczony na stronach internetowych powiatu bolesławieckiego. W tym komunikacie określamy procedurę, jak zachowywać się w przypadku podejrzenia, że jest się chorym lub nosicielem koronawirusa. Wskazaliśmy numery telefonów, w tym również całodobowe do Powiatowej Inspekcji Sanitarnej. Pod tym numerem telefonu można uzyskać wszelkie niezbędne informacje, ale również pomoc w przypadkach, kiedy jest uzasadnione podejrzenie, że doszło już do zarażenia tym wirusem. Te całe procedury zostały ustalone. Jesteśmy w trakcie kampanii informacyjnej, tak żeby wszyscy mieszkańcy mieli wiedzę, jak postępować w przypadku uzasadnionego podejrzenia, że mamy do czynienia właśnie z tym konkretnym wirusem.
Zgodnie z wytycznymi w pierwszej kolejności telefonicznie powiadamiamy stację sanitarno-epidemiologiczną.
Dzwonimy pod wskazany numer telefonu, nie udajemy się samodzielnie do lekarza POZ-u. Jeśli trafiamy do szpitala, kierujemy się nie na SOR, tylko bezpośrednio do oddziału zakaźnego. Chodzi o to, żeby zminimalizować kontakt potencjalnie osób zarażonych z osobami zdrowymi. W tym komunikacie wszystkie te rzeczy są wyjaśnione. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tych procedur zastosować, no ale Państwo wiecie, że sytuacja jest dynamiczna i w zasadzie z godziny na godzinę się zmienia.
Kiedy rozpocznie się rejestracja na badania rezonansem? Między innymi o to pytano dyrektora bolesławieckiego ZOZ-u na ubiegłotygodniowej sesji Rady Powiatu.
Sam blok operacyjny jest odpowiednia, więc ta koncepcja ma jak najbardziej szansę do realizacji.
Obecność na ubiegłotygodniowej sesji Rady Powiatu dyrektora bolesławieckiego ZOZ-u skłoniła radnych do pytań na temat bolesławieckiego szpitala.
Szacowane są około 6 tysięcy złotych za metr kwadratowy.
Obok pytań o nowe plany budowy bloku operacyjnego, o których już mówiliśmy, pojawiły się pytania dotyczące tego, w jaki sposób działać będzie nowo powstały zakład diagnostyki obrazowej i o to, kiedy ruszy rejestracja pacjentów na badania zakupionym niedawno przez szpital rezonansem magnetycznym.
Jest operacyjny szpitali, które już funkcjonują, więc Takiej opinii zatwierdzał w zakresie możliwości spełnienia wymogów sanitarnych. Jeżeli chodzi o zmianę koncepcji, ona polega wyłącznie.
Chciałbym zapytać, czy zgodnie z wcześniejszą deklaracją został ukończony, po pierwsze, adaptacja oddziału diagnostyki obrazowej do potrzeb szpitala, przystosowanie, montaż rezonansu, przyuczenie załogi, no i od kiedy rozpocznie się proces przyjmowania pacjentów do tego nowo otwartego oddziału.
Zostało zrekrutowanych 13 techników radiologii do obsługi trzech urządzeń z możliwością również przeszkolenia ich do obsługi aparatu mammografii. Do tego Do wczoraj zrekrutowaliśmy 5 lekarzy radiologów, którzy będą przyjeżdżać i obsługiwać w zakresie teleradiologii opisy badań radiologicznych. Więc wszystko jest zgodnie. Jeżeli chodzi o przyjmowanie pacjentów, planujemy ten czas rozpocząć z początkiem kwietnia przy rejestracji na rezonans magnetyczny oczywiście, bo aparat tomografu i aparat rentgena zostanie prawdopodobnie również przekazany przez firmę Voxel na rzecz szpitala z końcem marca. Więc też z 6 kwietnia będziemy już to realizować jako samodzielna, niezależna jednostka.
Wprawdzie otwarcie Zakładu Diagnostyki Obrazowej zaplanowano na 6 kwietnia, ale już w połowie marca ma ruszyć rejestracja na listy osób oczekujących na badania. W marcu zaplanowano też szkolenia dla personelu. Od ślubowania, jakie złożyli nowo przyjęci do służby policjanci, rozpoczynamy wydarzenia w skrócie.
We czwartek w Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu odbyła się uroczystość ślubowania 45 nowych policjantów i policjantek przyjętych do służby. Po zakończeniu szkolenia podstawowego nowo przyjęci funkcjonariusze zasilą szeregi komend miejskich i powiatowych na Dolnym Śląsku. Czwórka z nich trafi do Bolesławieckiej Komendy Powiatowej.
Dolnośląski Ośrodek Pomocy Społecznej organizuje spotkanie konsultacyjne dotyczące konkursu ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Konsultowane będą zadania, na które zostanie ogłoszony konkurs skierowany do organizacji pozarządowych, a finansowany ze środków PFRON w zakresie działalności na rzecz osób niepełnosprawnych w bieżącym roku. Spotkanie odbędzie się 9 marca o godzinie 12 w Dolnośląskim Ośrodku Pomocy Społecznej we Wrocławiu.
Na Dolnym Śląsku rusza nowy bezpłatny program profilaktyki onkologicznej. Zakłada on m.in. udostępnienie nieodpłatnych testów na krew utajoną jako nieinwazyjnego narzędzia mogącego wskazać niepokojące zmiany w obrębie jelita. Program skierowany jest zwłaszcza do osób w wieku 40 do 65 lat. Testy na obecność krwi utajonej można otrzymywać już od 4 marca w jednej z czterech wrocławskich placówek służby zdrowia.
Zarządzanie różnorodnością w organizacji to temat tegorocznych eliminacji okręgowych 15. Olimpiady Przedsiębiorczości, które wczoraj odbyły się na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. W olimpiadzie jak zawsze biorą udział bolesławieccy uczniowie. Celem olimpiady jest rozbudzanie i wzmacnianie wśród uczniów postaw przedsiębiorczych i doskonalenie umiejętności analizy zjawisk gospodarczych.
Za prawie 4 800 000 złotych Miejski Zakład Komunikacji zakupi dwa nowe elektryczne autobusy. To autobusy niskopodłogowe wraz z ładowarkami i niezbędnym wyposażeniem w specjalistyczne urządzenia. W najbliższą środę w Bolesławieckim Ratuszu nastąpi podpisanie umowy z producentem. Zakup będzie współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w wysokości 85%.
W ostatnim meczu w Ząbkowicach BTS Elektros wygrał 3-2 z tamtejszym ZTS-em. To dał drużynie awans na czwarte miejsce tabeli trzeciej ligi siatkówki. W sobotę 7 marca siatkarze zagrają na miejscu o godzinie 17 z Olimpem Oborniki Śląskie. W pierwszej rundzie rozgrywek bolesławianie wyraźnie przegrali w Obornikach 0-3. Czeka ich więc ważny rewanż.
Dni Miasta Bolesławca w tym roku zmieniają radykalnie swój termin. Nie odbędą się tak jak dotąd w czerwcu, ale na początku maja, razem z imprezami znanymi już bolesławianom.
Doroczne imprezy miejskie, które są wizytówkami Bolesławca, powoli konkretyzują się w planach na ten rok. Pewne jest już ponad wszelką wątpliwość, że Dni Bolesławca odbędą się w nowym terminie, który zdecydowanie przenosi tę imprezę z początku lata na pełnię wiosny.
Dni Miasta odbędą się w nieco innym niż do tej pory terminie, bowiem planujemy je na 3 dni maja, od 1 do 3 maja. Oczywiście tradycyjnie będą one związane z naszymi świętami majowymi, z Dniem Flagi, ze świętem 3 maja.
W tych aspektach początek maja wyglądał już tak w poprzednich latach. Także aspekt związany z rocznicą wstąpienia Polski do Unii Europejskiej był od lat obecny w tym czasie w miejskich imprezach. Jednak w tym roku obchody tej rocznicy będą mocniej zaakcentowane.
Przede wszystkim też związane będą z uświetnieniem przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, bo są to Dni Kultury Europejskiej, europejskiego działania w formie kulinariów na przykład, ale też i spotkania się kultur z wykorzystaniem również środków z Unii Europejskiej. Nie ukrywamy tego, zależy nam bardzo, żeby to były działania, które wiążą się z wydatkowaniem pieniędzy nie tylko Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, ale również środków zewnętrznych z różnych projektów. Liczymy tutaj na udział naszych przyjaciół z miast partnerskich.
W ten sposób w majowym świętowaniu znajdzie się to, co od lat stanowiło sedno czerwcowych obchodów Dni Miasta, czyli wielokulturowość Bolesławca, w którym miejsce znaleźli po II wojnie światowej przybysze z różnych stron Polski i Europy.
Jak jednak widać, w Dniach Miasta w nowym terminie nie będą już tak mocno obecne bałkańskie klimaty. Jedna duża festa bałkańska będzie się bowiem odbywać w gminie Bolesławiec. I będzie to wspólna impreza dla mieszkańców gminy i miasta, która w tym roku odbędzie się na boisku w Bolesławicach od 5 do 7 czerwca.
W tym roku w samym Bolesławcu nie będzie organizowany Festiwal Bałkański. Zmianie uległa bowiem formuła i termin Dni Miasta, w ramach których się odbywał. Bałkańskie klimaty będą teraz celebrowane wspólnie z gminą wiejską Bolesławiec na tamtejszej bałkańskiej feście.
Od lat bałkańska festa gminy Bolesławiec odbywa się na boisku i terenach wokół niego w Bolesławicach. Tak będzie i w tym roku, w niedzielę 7 czerwca. Ale tym razem będzie to wspólne świętowanie dla mieszkańców i gminy i miasta Bolesławiec, ponieważ w Bolesławcu nie będzie już organizowany Festiwal Kultury Południowosłowiańskiej.
No proszę, jak pięknie.
Festa Bałkańska w Bolesławicach odbędzie się zatem w pierwszą niedzielę czerwca i będzie też pierwszą imprezą w nowej formule. Organizatorzy postanowili bowiem, że w kolejnych latach imprezy będą poświęcone jednemu z krajów powstałych z Jugosławii. W tym roku będzie to Chorwacja. Już w związku z tym Elżbieta Andrusieczko-Tor i Sławomir Ratajski z Zespołu Pieśni i Tańca Ziemi Bolesławieckiej spotkali się w Warszawie z ambasadorem Republiki Chorwacji w Polsce Tomisławem Widoszewiczem. Zespół będzie też współpracował w ramach kulturalno-artystycznych przedsięwzięć realizowanych w okresie prezydencji Republiki Chorwacji w Radzie Unii Europejskiej.
Wspomnieniem z ubiegłorocznej bałkańskiej festy kończymy dzisiejsze wydarzenia. W weekend zapraszam Państwa na wydarzenia tygodnia, a w poniedziałek już na nowe informacje. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pochmurna sobota z możliwymi opadami i niedziela ze sporą ilością słońca to czeka nas w najbliższy weekend. W weekendowe noce termometry pokażą 3 stopnie powyżej zera. W sobotę temperatura oscylować będzie wokół 4 stopni, a w niedzielę wzrośnie do 8. Ciśnienie będzie rosło od 967 w sobotę do 986 w niedzielę. Prędkość wiatru oscylować będzie w granicach 20 km na godzinę, powieje z kierunków zmiennych.